Okej, a więc... Aha, okej. A więc wybraliście Condemneda, więc witam was. Tutaj Hudson. I gramy w niego. Gdzie mamy iść? Kurwa.
Thomas, answer me! What's happened? We heard an explosion.
Zamknij ryj!
Yeah, I'm fine. It's just a fuse box shorted.
Przepraszam was.
I seem to be trapped over here, and I believe the suspect has my gun.
What?
Mhm.
How the hell did that happen?
O fuck. Lol. A ten pies jest kurwa głupi.
Take this fire axe and chop your way out.
Zamknij ryj! Czy ty kurwa możesz zamknąć ten jebany ryj?
You can always find an entry tool somewhere around to get you past barriers. You can even use things like an axe or a sledgehammer as a weapon.
No nie może.
They do a great deal of damage, but they're slow. Swinging a lead pipe busts heads faster if that's what you prefer.
Thanks.
Mhm.
Yeah, you need the tips. Becker and I'll go around the other way.
Okej.
Try and stay in one piece. Oh, and one more thing. If you find yourself in a sticky situation, use your taser to temporarily stun your target. If you're close enough, you'll find it a great way to disarm the slug of his weapon.
Mamy tasera. Swoją drogą mamy ten paralizator od samego początku. Więc to jest takie... Fuck you all, fuck this place. Chodź tu. Patrzcie, jaki inteligentny przeciwnik. O. Wiem, że on tutaj stoi, wiecie, no. No dobra, głęboki. Coś tam. Wolę mu przypierdylić toporem. Okej. Coś tam jest? Nic. Żadnych tabletuniś. Tabletuneczek. Tabletek, urwa, tabletek, Hudson. No i tak jak mówię, no zagłosowaliście na Condemneda zamiast Just Cause'a. Swoją drogą troszkę dziwi mnie to. Bo Condemned... Znaczy wydawało mi się po prostu, że zagłosujecie na Just Cause'a, wiecie, no. Sądziłem, że tamta gra ogólnie pod względem graficznym, fabularnym tam nie ma, ale pod względem takiego ogólnego tego to wam się bardziej spodoba. Okej.
A tutaj takie zaskoczenie, no. Kurde, czemu tak ścina? Pyk! Ale mu wyrąbałem. No. Jeszcze któryś? Jak najbardziej. Kolejna apteczka. Jednakże my na razie nie potrzebujemy życia. Potrzebujemy uspokojenia się komputera i braku przycinek takich. Ptaki. Nie wiem, czy zbieranie tych ptaków daje coś więcej, czy nie. Nie podobają mi się te przycinki, nie? W ogóle dlaczego to się tak dzieje? Mam 30 FPS-ów? What the fuck? Dlaczego? LOL! Chuj tu chodzi. Nie, nie chciałem mota. Jest fajne, ale nie teraz. Okej, czyli tam musimy iść. No to wygląda przynajmniej. Nikogo tutaj nie ma, ale na pewno będzie tutaj ktoś. Nie wierzę, żeby nie. No może? Tylko słyszę moje kroki. Czy kroki, no te stąpanie takie. No. Dwóch na jednego, tak? No, jeden na jednego. Za szmata. Pff. No, czemu to się otworzyło? Wow! What the fuck? Lol.
How does it feel to be on this end of the gun? But listen, you bastard. Don't mess this up for us. We are both on the same path of righteousness.
No.
Thomas!
And the path takes strange turns.
Freeze! Police! Drop the weapon now!
Policjanci.
Ready for death, Agent Thomas. It shall come visiting again.
Panowie policjanci, no. O, fuck. I po nas. Ulubiona broń but. <laughs> Serio. 2 na 6. Nie, no raczej nie będę zbierał tych wszystkich ptaków, tego całego gówna, bo... Na co mi to? Idziemy klasycznym sposobem, czyli po prostu idziemy przejść grę, a nie bawić się w jakieś ptaki. Swoją drogą w Just Cause to bym na pewno sobie robił więcej odcinków tego typu, że sobie jeżdżę jakoś randomowo czy latam. No ale nic. Na Just Cause'a też przyjdzie czas. Okej. No, agent Thomas. Czyli to był jakby sen czy coś? Albo on chociaż wątpię. Można by było przeżyć taki spadek, upadek, znaczy się. Lol. What the fuck? What the fuck was that? Ja tam nie śpię z tym.
Hello, Ethan.
Who are you? What is going on?
Calm yourself.
Z plecakiem.
My name is Malcolm Van Horn. I was a great friend of your father's.
No.
Yes, I remember you a long time ago, but why are you here now?
Last night, well, I was nearby. An unfortunate scene. You did your best, but it could not be helped.
The detectives.
They're dead. Shot with your weapon.
Aha, no tak.
And you will be blamed for their death.
Ale że on przeżył? Ja to nie wierzę, że on spadł z takiej wysokości i by przeżył.
Ridiculous. I'll just tell them.
What? Tell them the truth? They have already decided the truth.
This is insane. I can't just give up the bureau.
It's already been taken from you. Now join me and help yourself.
Open up, it's the police.
Damn. Take your bag and head across to the metro station. I will meet you later.
Okej.
Agent Thomas, you know you're in there. Open up now.
No tamten gościu był.
Ethan, you must trust me.
Ja nie wierzę, że on spadł z takiej wysokości i przeżył.
I am here to help. Now go.
No ale okej.
Ale okej.
You owed me some
Zapisywanko.
Don't know where Mr. Thomas is. What's your business here? My name is Malcolm Van Horn.
Wymagany szpadel.
I'm a friend of the family. He invited me to stay here, but he must have forgotten I was arriving today.
To jest szpadel.
Search the premises.
Tu coś będzie, czy nie? Chwyć przewód. Nie no, na razie potrzebujemy szpadla. A, to w taki sposób. O Jezus, nie, nie lubię metra. Było po prostu parę takich filmów, gdzie... Przez które po prostu się boję trochę metra. Znaczy boję się, no kurwa. O, o co tu chodzi? Kurwa. Okej.
Receiving image data. You're a lucky man, Thomas.
Na przykład taki film Projekt Monster, no w dupę.
Thank God. I thought they would have suspended my lab access.
They still might. It hasn't occurred to them yet.
I didn't kill those guys.
I know, Thomas. Well, I'm not certain what I do or don't know, but I'm pretty sure I still trust you. And that goes a long way.
Understood.
Mhm.
So, what about the photos?
<laughs> Well, no standing on ceremony then. Huh. It's a picture of you, Thomas.
Mam.
In your apartment. I remember that hideous sofa from last year's Christmas party. It had to have been taken from us the alley.
From within the metro station?
It appears so. I'm also seeing smudges across the face of the photo. Locate a good sample and transmit it to me.
Nienawidzę. Pff. Serio. Nie lubię, kurde, tych stacji metra, no. Wymagany łom. Przecież tu nie ma łomu. Gdzie tutaj coś jest? Przecież tu nic nie ma. W pytkę z bysia. Nie no, serio, tutaj nic nie ma. Tu? Woda? Nie.
What the fuck, why? A dobra, tutaj coś jest. Skąd on ma te wszystkie narzędzia? Ja pierdyle.
Okay, analyzing chemical composition. The liquid is C41 color photo developer fluid.
Wszystkie w torbie trzyma.
Common among shutterbugs who develop their own color shots. Safer to develop your own. No record at the photo mats.
So wait, these photos were processed here, somewhere within the station.
That would be my guess.
Mhm. No okej. O kurwa. Szmato. Masz, widzę, łom. Dziękuję. Tylko tam coś jeszcze było, wiecie? Nic nie było. Lol. Pff. Lol shame. Tak myślę iść z tym łomem, czy nie? Pójdę, co mi szkodzi. Nie, naprawdę. Jeżeli chodzi o stację metra, to... Ach. Za dużo tych gówien się naoglądałem, wiecie? Kurwa. O, wyjebał mi kombo. No. Mech. Czy to ma więcej jakiegoś damage'a? Czy nie. Okay. Damage. Uszkodzeń znaczy się. O, w dupę. Tak, fajnie, wiem, która jest godzinka. No, swoją drogą. Gdzie mam iść? Tu? Nie. Nie, tu gdzieś martwy ptak. Dobra, ludziska, wiecie co? Z tego co widzę, to to będzie na tyle tego odcinka. Oczywiście tak zróbmy. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.